Brno, drugie najludniejsze miasto w Czechach, mijałem kilkadziesiąt razy. Trzy razy nocowałem w tutejszym hotelu. Zapamiętałem smak parówek. Raz piłem piwo na brneńskiej starówce. Skosztuję ponownie. Zdarzyło mi się też naprawiać samochód w miejscowym serwisie, ale o tym wolę zapomnieć. Jednak dopiero po wielu latach, gdy zawitałem do stolicy Moraw służbowo, miałem okazję przyjrzeć się placom, kamieniczkom i ludziom. Jak to mówią, przez chwilę oddychałem atmosferą Brna. Prawie czterystutysięczne miasto jest w nieustannym ruchu. Uśmiechnięci ludzie mówią w różnych, także egzotycznych językach i zachowują się tak, jakby nic nie było w stanie zakłócić ich spokoju. Może dlatego do Brna przyjeżdżają pomieszkać obcokrajowcy, którym niezbyt wygodnie żyje się we własnym kraju. Tutaj znajdują przestrzeń dla swoich poglądów, przekonań religijnych czy stylu bycia. Brno jest miastem wolnych ludzi, dosłownie i w przenośni. Słyszysz, jak głośno cykają świerszcze? Zapytał Jacek, który zaprosił mnie do domu na herbatę. To z parku obok twojej kamienicy? Odpowiedziałem pytaniem na pytanie, wsłuchując się w miarowe cyk, cyk, cyk. Nie, mieszkają tu, w terrarium. Gospodarz wskazał palcem pudełko stojące w kuchni na parapecie. Mamy jeszcze dwadzieścia cztery tarantule, kilkadziesiąt różnych ryb, egzotyczne ślimaki i ponad dwieście gatunków roślin. Włączył się do rozmowy partner Jacka Szymon. Obaj panowie wyjechali z Polski kilka lat temu. W związku z orientacją seksualną nie czuli się zbyt komfortowo we własnym kraju. Ślub wzięli w Wiedniu. To tylko półtorej godziny jazdy samochodem do Brna, stwierdził Jacek. Od tamtej pory prowadzą w stolicy Moraw wspólne gospodarstwo domowe, pracują i czują się wolnymi ludźmi w wolnym mieście. Raz na jakiś czas chodzą do klubu z karaoke, żeby pośpiewać. Jacek marzył kiedyś o karierze śpiewaka operowego, ale życie napisało inny scenariusz. Z wizyty w ich domu najbardziej w pamięci zapadł mi wielki afrykański ślimak, którego śluz podobno odmładza skórę. A może by tak zamiast zamieniać żaby w królowe, dać buziaka ślimakowi?
Jacek i Szymon nie są jedynymi Polakami w Brnie. Jeśli sięgnąć do miejskich statystyk, to wspólnota polonijna liczy ponad tysiąc osób. Część naszych rodaków to Polacy z Zaolzia, inni przyjechali tu do pracy w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku, ale jest jeszcze spora grupa Polaków, którzy już w dwudziestym pierwszym wieku wpadli na chwilę i zostali na dłużej. Goszcząc w Brnie w czerwcu, miałem okazję posłuchać krótkich historii o ich życiowych wyborach.
Nazywam się Danuta Król. Właściwie nigdy nie mieszkałam w Polsce. Urodziłam się w czeskim Cieszynie i mieszkałam zawsze na Zaolziu. Wychowałam się w polskiej rodzinie, właściwie w śląsko-polskiej. Uczęszczałam do polskiej szkoły podstawowej i do polskiego gimnazjum.
Nazywam się Sławomir Budziak, rodem z Pomorza. Ja z zazdrością, mieszkając jeszcze w Norwegii, obserwowałem te relacje pomiędzy narodami Europy Północnej i tak mnie troszeczkę bolało, że nie mamy podobnych więzi z Czechami i Słowakami i w ramach jakby tworzenia tych więzi postanowiłem tu po prostu przyjechać.
Milena Słonimska. Studiowałam filologię romańską. Pierwotnie zamierzałam związać swoje życie z Francją. Tam poznałam pewnego Czecha i on tak wzbudził we mnie zamiłowanie do Republiki Czeskiej, do języka, do literatury czeskiej.
Brno leży na skraju autostrady. Codziennie tysiące aut z całej Europy mijają stolicę Moraw, jadąc z południa na północ i ze wschodu na zachód. Niewielu kierowców zatrzymuje się w Brnie. Nie mają takiej potrzeby, a i miasto też nie jest jakoś mocno związane z autostradą. Dzwon katedry świętego Piotra i Pawła jak bił przed wiekami, tak bije do dziś. Natomiast twierdza Spielberg, która najpierw broniła mieszkańców przed obcymi, teraz przyciąga obcych turystów. Brneńska starówka ma dwa rynki. Na jednym stoją stragany z owocami, warzywami, serami, a na drugim, akurat gdy dotarłem, zaczynał się koncert lokalnej kapeli.
Vidím, jak se nad obzorem skrývá, stíny stromů barví obzí ráz. Padrák vítr pavučinám zpívá, oblak dýmu stoupá ke hvězdám. Toulavý plus rozletí se strání, řeka přidá skalám druhej hlas. Ani doba dešťů nám v tom nezabrání. Za týden vrátit se zas. Za týden vrátit se zas.
Jeśli kiedyś mielibyśmy spotkać się w Brnie, to najlepiej obok czarnego zegara na Placu Wolności. To jeden z nietypowych, dość nowoczesnych zegarów astronomicznych. Sześciometrowy monument z czarnego granitu przypomina nabój i co ciekawe, południe wybija o jedenastej. Śpieszy się? <laughs> Nie.
Twórca zegara sięgnął do miejskich legend. Według jednej z nich w siedemnastym wieku Szwedzi oblegający Brno zapowiedzieli, że jeśli nie pokonają obrońców, nim wybije południe, odejdą. Chcąc jak najszybciej pozbyć się najeźdźców, mieszkańcy uderzyli w dzwony godzinę wcześniej i ku ich radości Szwedzi odeszli. Na pamiątkę do dziś brneński zegar astronomiczny już o jedenastej oznajmia, że minęło południe. Przez Brno przepływa rzeka Svratka. Długa nie jest. Ma zaledwie sto siedemdziesiąt cztery kilometry i ta jej część, którą widziałem w granicach miasta, nie zachęca ani do kąpieli, ani do wędkowania. Za to niecałe pięćdziesiąt kilometrów dalej jest raj dla wędkarzy i miłośników sportów wodnych. Nowe Młyny. Trzy zbiorniki przedzielone zaporami, otoczone wierzbami, kuszą podróżujących pobliską autostradą. Usiądź na brzegu, zamocz nogi w chłodnej wodzie i posłuchaj piosenki.
Teče woda w ulicy od Gostyna k Bystrzycy. Teče woda bila, by se umila. Teče woda bila, by se umila. Dzieweczka se umila, wodička se skalila. Woda se skalila, że panna nie bila. Woda se skalila, że panna nie bila. Dobra, wystarczy.
Szczerze powiedziawszy, zostałbym tu na dłużej z moimi wędkami. Zapolował na lina, szczupaka albo karpia. Może kiedyś. Tym razem czas ruszać do Austrii. Jednak po drodze muszę jeszcze rzucić okiem na zamek Mikulov. Wszak ten niegdyś warowny gród w tysiąc sześćset trzydziestym ósmym roku gościł króla Polski, Władysława czwartego. Monarcha spotkał się z austriackim cesarzem Ferdynandem trzecim. To wtedy król i jego świta wykazali się tradycyjną polską wrażliwością na warunki zakwaterowania i jadłospis. Podobno tak głośno i długo narzekali, że aż miejscowego murgrabiego i cesarza Ferdynanda rozbolały głowy. Próbowali przepraszać, ale król Władysław czwarty dostał ataku kamienicy i rozdrażniony niegościnnością wrócił do domu. Ja na gościnność Morawian nie narzekam, bo wysoko postawili poprzeczkę Austriakom, do których już wkrótce wpadnę z krótką wizytą.